Po co jest B M W M osiem Competition Gran Coupe? Na pewno nie do tego. Z drugiej strony, kto bogatemu zabroni? Nie będę próbowała udowodnić, że to jest samochód oszczędny. Jeśli stać się na zakup auta za milion, spalanie interesuje Cię tylko w kontekście marnowania czasu w kolejce po fakturę. Może płyn do spryskiwaczy? Płyn do spryskiwaczy i do dezynfekcji to ja produkuję. Z czego myślisz stać mnie na ten samochód? B M W M osiem Competition Gran Coupe zużywa około dwunastu litrów na setkę przy ostrożnej jeździe. Jak to ostrożnej? W takim dziku? Według mnie to nie jest dzik. W każdym razie nie na co dzień. B M W M trzy nie lubiłam jeździć, bo rwało do przodu, ryczało, chciało wszystkim coś udowodnić. A tu sześćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych pod maską i bulgoczące V osiem pracują bez napinki. Chyba że dacie samochód do zabawy chłopcom i zostawicie ich na chwilę na płycie lotniska. Wewnątrz jest luksusowo. W B M W M osiemset pięćdziesiąt i trochę wyśmiewałam się z opcjonalnej kryształowej gałki dźwigni zmiany biegów. W wersji M jest gałka obszyta skórą, ale podobnie jak w X sześć M jest to ten wariant, gdzie biegi wrzuca się inaczej niż w typowym automacie. Ja już się nauczyłam, ale jeśli planujesz jazdę testową B M W z taką przekładnią, to poćwicz przedtem na sucho, żeby nie było jak z tym Porsche w jeziorze. Wsteczny do siebie i do przodu, a D od siebie.
Samo prowadzenie M osiem jest łatwe, zwłaszcza że samochód ma już prawie wszystkie najnowsze systemy wspomagające jazdę. Brakuje jednego, który zachwycał mnie w X sześć M, samodzielnej zmiany pasa ruchu. Nie wykluczam, że pojawi się z czasem, to kwestia oprogramowania. Zanim zaczniesz mi pisać o tym, jak to takie samochody są dla ofiar losu i niedołków, chcę Ci powiedzieć, że jazda na aktywnym tempomacie jest o wiele mniej męcząca niż ciągła walka z samochodem, przyspieszanie, hamowanie i tak dalej. Ja po trasie jestem wypoczęta. A Ty?
Okej, może nie tak w stu procentach wypoczęta, bo szum powietrza w okolicach tych supersportowych lusterek w obudowie z karbonu, element karbonowego pakietu zewnętrznego M za um, dwadzieścia siedem tysięcy osiemset sześć złotych, jest na dłuższą metę męczący. Doceniam za to, że M osiem ma ogromny zakres regulacji fotela i kierownicy. Wygodnie prowadzę i ja, i Marek, i nasz dwumetrowy kolega. Nie, nie Zachar. Widoczność jest dobra dla mnie, bo jak masz dwa metry, to gorsza, mówi Marcin.
Rozstaw osi czterodrzwiowego B M W M osiem jest o dwieście milimetrów większy niż w wersji dwudrzwiowej. Oznacza to więcej miejsca dla pasażerów z tyłu, którzy przede wszystkim mają własne drzwi i nie muszą przeciskać się za złożonym przednim fotelem.
Z tyłu jest, jak widać, siedzisko po środku, chociaż nawet w informacji prasowej określone jest jako miejsce na krótkie podróże.
czterysta czterdzieści litrów bagażnika wystarczy, żeby spakować się na wyjazd. Próbowałam i zmieściły się nie tylko nasze bagaże i sprzęt, ale też przenośna lodówka. Jeśli masz więcej bagażu, to możesz złożyć oparcie kanapy i w ten sposób powiększyć przestrzeń ładunkową. Bagażnik jest pakowny, ustawny, bo to jest Gran Coupe, czyli bardziej Grand Tourer niż sportowe auto. On nie ma być na tor, tylko w trasę. Chociaż na torze albo płycie lotniska też można nim poszaleć.
Mimo że M w nazwie do czegoś zobowiązuje, to ja uważam, że czterodrzwiowe B M W serii osiem to luksusowe auto na wycieczki, a nie sportowy król toru. A ty, co sądzisz o serii osiem w tej wersji? Napisz mi o tym w komentarzu. Subskrybuj, komentuj, dziel się moimi wideo. Zaglądaj w zakładkę społeczność. Tam często pokazuję, jakim samochodem jeżdżę i tam czekam na wasze pytania. Kolejny odcinek za tydzień o tej samej porze. Dzięki i do zobaczenia!